Ja pierdzielę, jak pierdzielnęła pani drzwiami, to mi się prawie otwarły z mojej strony. Musimy tak, opuścić ten fotel na dół. Ta dźwignia, otworzyć co drzwi.
O Jezu! Nie możemy otwierać drzwi.
Możemy wszystko. Tu zaraz na początku.
To to? No i pompujemy to.
I taka dźwignia, tak pompujemy.
O!
Za daleko, jeszcze się trzeba przysunąć.
Nie możemy już dalej. Mm.
Bo co?
Posadło nie pozwala.
To aerobik będziemy robić za chwilę. Otwieracie drzwi jeszcze raz. Ja pierdzielę!
No co?
Instruktor Łukasz nie będzie miał lekko.
Tu na dół.
O, jak fajnie, jak chłop na, na kolana, na kolana. <laughs>
No już w głowie się widzę poprzewracało. Tam się przysunąć.
A co?
Jest? Teraz pani wciśnie.
Teraz mamy do końca. Eee, zamykamy drzwi, bo wypadnę i nie pojedziemy nigdzie. <laughs>
Jazda się jeszcze nie zaczęła, a instruktor już opada z sił.
Ja normalnie będę wyglądał przy pani jak zabidzony kogut.
No, no też tak myślę, na patyku dostaje pan jeść, czy co?
Po paluszku i do dziurki.
Po paluszku. I do, <laughs> trafię gdzie indziej, nie tu.
Gdzie by pani chciała trafić?
A, no to by musieli gdzie indziej być, a nie w samochodzie.
No, że kurde, zapnie się to? No dobra.
Zapnie się.
Uruchamiamy tą furmankę. Dobre. A gaz to po co?
A ja nie wiem.
No, to noga z gazu, matko jedyna.
No noga z gazu, no.
Widzi, że brama zamknięta w garażu?
To najwyżej wyjedziemy tymi drzwiami z tyłu, co są otwarte.
To się pani odwróci tam, popatrzy, czy są.
No otwarte są.
Otwarte?
Dokładnie.
No to do tyłu pojedziemy. Na luz.
No, no.
Teraz dzyndzek do góry, do siebie i do przodka.
Aha. Aha. Aha.
I po pół godzinie furmanka ruszyła.
No i teraz tu wyjedziemy tu poza ten słupeczek.
Ło, wątpię, żeby my wyjechali.
Kręci mocno. No i co? I brzuch nam przeszkadza. Musimy się...
Nic nam nie przeszkadza.
To w lewo maksymalnie. W lewo. Musimy ten fotel odsunąć o ząbek do tyłu.
A teraz gdzie?
Zatrzymamy się. Stop. Ożeż ty.
Iwona nie czuje strachu przed instruktorem o tak wątłej posturze. Wręcz przeciwnie, zaczyna zyskiwać nad nim przewagę.
Za dużo.
Co za dużo.
No za dużo pani pokręciła. Ja pierdzielę, ja, to ja mam bić po rękach, a nie pani mnie.